Szanowni Państwo, kochani moi, w takich warunkach, jakie mamy, w takiej praworządności, jak my ją rozumiemy, przychodzi nam <clears throat> zrecenzować niemieckie piwo. Niemieckie, no bo my się już dostosowujemy do tych warunków, jakie mamy, prawda? Skoro für Deutschland, to für Deutschland. No, zobaczymy, czym ten miód, którym teraz jesteśmy karmieni, pachnie, a nuż nam posmakuje, bo myśmy się zmęczyli kontestowaniem. Okej, no byliśmy przeciw, ale może to i lepiej dla naszej ojczyzny, że popadniemy w taką zależność od, jakby nie było, potężniejszego kraju, starszej, donioślejszej kultury. A wiecie Państwo, w końcu Goethe albo katedra w Köln. Czy nie należy przed tym skapitulować? Czy nie należy powiedzieć sobie für Deutsche? Zobaczmy, bo tu jest jakieś niemieckie piwo i tu jest jakiś mnich sobie, Paulaner München. I tak jakby koroną tych wszystkich rozmyślań jest konkluzja, że jak będzie dobre, no to chyba trzeba przed tym wszystkim skapitulować i już zostać tymi mentalnymi Niemcami. No, cholera wie. A może to wszystko nie było warto, może te powstania nie były warte, może... Nie wiem. Wybaczcie, że patrzycie na takie krańcowe produkty umysłowe, ale no jesteśmy u kresu. Za chwilę wszystko się rozstrzygnie. Zobaczymy, czy warto zostać Polakiem, czy warto jednak być Niemcem. Bo może warto, no może ta ruda małpa ma rację. Boże, może ta ruda małpa ma rację. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Dziękuję.
Dobre piwko.